I no to jest właśnie de facto kwestią, że tak powiem, naszej aktywności, co możemy w tym celu zrobić. Oczywiście dziś nasze środki są skromne, nasze możliwości są ograniczone, ale też chodzi o to, żeby tak jak nasi przodkowie, ideowi przodkowie, działacze międzywojennego stronnictwa zachowawczego w Polsce czy innych ruchów monarchistycznych w Europie, to można powiedzieć tak jak oni niestety w okresie dwudziestolecia międzywojennego nie doprowadzili niestety do restauracji monarchii w Polsce, ale przekazali nam pewną ideową spuściznę, przekazali nam pewne wartości, pewien sztandar legitymizmu. Nawet jeżeli nasze pokolenie, przynajmniej pokolenie, które ja reprezentuję, nie będzie w stanie restaurować monarchii, to mimo wszystko chodzi też o to, żeby przekazać ten sztandar legitymizmu kolejnym pokoleniom, aby kolejne pokolenia za 100, 200, 1000 lat doprowadziły do tej restauracji, która kiedyś prędzej czy później nastąpić musi. Chyba że prędzej nastąpi koniec świata, co byłoby zresztą logiczną konsekwencją akurat <laughs> tego braku społecznego panowania Chrystusa Króla.
Ruch monarchistyczny jest ruchem skrajnie prawicowym. Jak pan by zdefiniował prawicę?
Ma pan rację, panie redaktorze, jest z pewnością ruchem skrajnie prawicowym, ponieważ jest pewnego rodzaju doprowadzeniem do ostatecznej konsekwencji idei prawicy, w związku z czym mogę powiedzieć, że autentyczny monarchizm powinien być kontaminacją trzech wartości. Katolickiego tradycjonalizmu, który dla mnie w tym momencie najpełniej wyraża idea sedewakantyzmu, musi być właśnie kontaminacją tegoż tradycjonalizmu z legitymizmem i ideą wolnego rynku, czy też ideą własności. To jest w tym momencie kwestia terminologiczna, czy mówimy wolny rynek, czy własność. I właśnie skrajna prawica to są ludzie, którzy opierają się w swoim życiu, w swojej działalności publicznej, w swoim sposobie myślenia o kwestiach ideowych właśnie na tych wartościach. Tradycjonalizm, legitymizm, wolny rynek. I jeżeli ktoś stara się działać właśnie w kierunku promowania tych idei, jeżeli właśnie stara się edukować naród, aby prędzej czy później te wartości zostały szeroko przyjęte, no to jest z pewnością człowiekiem skrajnej prawicy.
Proszę powiedzieć, ruch Organizacja Monarchistów Polskich jest tutaj, w naszym kraju, jedną z nielicznych organizacji broniących ustroju królewskiego. Czy w Europie istnieją podobne ruchy i stowarzyszenia?
Tak, myślę, że my jako legitymiści w Polsce możemy uważać się za ideowych pobratymców takich ruchów jak na przykład karliści w Hiszpanii, migueliści w Portugalii, legitymiści we Francji, ruch neoburboński w południowych Włoszech, czy na przykład jakobici w Anglii, Szkocji, Irlandii czy innych krajach wspólnoty brytyjskiej. I są to oczywiście przede wszystkim ruchy o charakterze metapolitycznym. Również nasza organizacja monarchistów polskich jest stowarzyszeniem metapolitycznym, czyli nie angażujemy się jako monarchiści bezpośrednio pod sztandarem monarchizmu w działalność polityczną rozumianą jako na przykład wybory do Sejmu, Senatu, kandydowanie do władz różnego szczebla, lecz staramy się właśnie oddziaływać na prawicę w sposób ideowy. Kreujemy pewne idee prawicy, staramy się być pewnego rodzaju źródłem, z którego ludzie autentycznej prawicy mogą zaczerpnąć autentyczne katolickie wartości. I właśnie nasi sprzymierzeńcy, szczególnie z zachodniej Europy, są to ludzie, którzy myślą, jak sądzę, podobnie o tych kwestiach. Są to z pewnością ludzie nastawieni tradycyjnie, jeżeli chodzi o kwestie religijne. Są to rzecz jasna legitymiści, co wywodzi się no niejako, że tak powiem, z korzenia naszych wspólnych idei, więc trudno, żeby było inaczej. No i myślę, że każdy rozsądny człowiek, widząc bankructwo socjalizmu w Europie, opiera się na ideach wolnorynkowych, które po prostu są lepsze, sprawdzone, bardziej skuteczne, no bardziej po prostu spójne, ponieważ to trzeba bardzo mocno podkreślić, monarchia jest ustrojem wolnościowym. Naszym przeciwnikom, czy też osobom niezorientowanym w temacie, często, jak sądzę, wydaje się, że monarcha, król to osoba, która niejako może wszystko, prawda? Że jak to określiłbym ironicznie, król może zabijać gołymi rękami, prawda? Że tak pozwolę sobie ironicznie podsumować <laughs> argumentację przeciwników monarchii. Tak nie jest. Właśnie monarcha jest ograniczony prawem boskim, prawem naturalnym. Monarcha również jest zobowiązany do przestrzegania zasad legitymizmu pochodzenia i legitymizmu celu, jeżeli właśnie chodzi o władzę sprawowaną przez niego, otrzymaną przez niego od przodków i przekazywaną kolejnym pokoleniom. W związku z czym monarchia Taka monarchia, jaką sobie wyobrażamy, wydaje mi się to bardzo istotne, jest to monarchia właśnie katolicka, zdecentralizowana, antyparlamentarna i antydemokratyczna. Oczywiście w różnych krajach te akcenty mogą się rozkładać w różny sposób, mogą być jakoś inaczej zniuansowane, ale wydaje mi się, że to, co powiedziałem przed chwilą, no jest wspólne dla wszystkich legitymistów w Europie i nie tylko, ponieważ na przykład zwracamy uwagę chociażby na dorobek ruchu monarchistycznego w Brazylii. Prawowity cesarz Brazylii przed kilkoma laty gościł w Polsce. W zeszłym roku w Krakowie gościł jego brat i następca tronu. W związku z czym istnieje, śmiem twierdzić, pewnego rodzaju ogólnoświatowa wspólnota legitymistów, wspólnota myślenia o państwie, prawie, ustroju, religii i tych wszystkich wartościach, które są dla nas najważniejsze.
Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu, a Państwu za uwagę.
Ja również dziękuję bardzo.